Cześć! Kiedy byłem mały, to nie wiedziałem, co to znaczy takie powiedzenie z filmów, mieszkać pod mostem. No i to tutaj jest właśnie pod mostem, tu jest kilka linii kolejowych. I tutaj właśnie pod mostami kolejowymi mieszkają ludzie bezdomni. Oni są bezdomni z własnego wyboru, nieprzymuszonego. Chcą być wolni od pracy, na przykład od czynszu. No to sobie mieszkają pod mostem.
Deserves to know him. Not one of us deserves to have a relationship with him. But he died to set you free. He died so you could have that relationship with him, even though we don't deserve it. I urge burn up the world with fire. You could die today. And would heaven be your home? So I urge you today, if you don't know Jesus, then receive him. He can change your life. Set aside the fact it's eternal life, but think about what he can do in your life today. If you're living in sin, destruction, you're broken, you're in addiction, you're hurt, you have pain.
You think you can't overcome.
A tutaj widzimy no, chyba z 10 namiotów bezdomnych. Obok jest centrum handlowe, stare centrum handlowe Stratford, z drugiej strony jest wielki Westfield. I tutaj w tej okolicy nocuje około chyba 100 osób. Kiedyś czytałem o tym artykuł w prasie takiej codziennej. No i tutaj widzimy, jak ochroniarze zamykają to stare centrum, stawiają takie bariery, po prostu żeby bezdomni tam nie nocowali i nie nanieśli jakichś śmieci, butelek, żeby tam nie pili, nie zażywali wszelakich substancji narkotycznych. Tak wygląda bezdomność w Londynie.